Cześć, dzień dobry wieczór, witajcie, drodzy widzowie kanału Kaktus Jorgen. W tym wieczornym odcinku o kaktusach jak zwykle, ale i nie tylko. Przybyło mi roślin, mam na przykład cytrynę. Zwykły limon, ale będzie kwitł. No, kaktusy jak kaktusy, ale też mam sukulenty, zabrałem ze sobą. Poturbowane przez zwierzęta domowe, ale są. Zobaczymy, co z tego wyrośnie. Następnie, hop, przechodzimy tutaj. Co my tutaj mamy? Peryskopis, o aloes, opuncję, małe szczepki kaktusów, Echinopsis malmiriena. Dalej rośliny, które jeszcze nie zostały, czy też nie podlegają procesowi na razie zimowania, bo są szczepione, czy też roślinami bardziej pnącymi, epifitami. Mam też rośliny, które mają owoce, gdzie od czasu do czasu jeszcze je podlewam, ale to już się kończy. Dalej, uda mi się przybliżyć? Uda. Mam bananowca. Też poturbowany. No ale cóż, taki transport był. Hop. Również znajduje się tutaj granat. O, w tym miejscu. Wracamy do roślinek. Przechodzimy wyżej. I mam termometr. U góry temperatura w pokoju, niżej temperatura na zewnątrz. Z racji wieczornej pory kot już wypoczywa, wyliguje się. No ale kto bogatemu zabroni? Muzyka leci. Hop. Miałem dylemat, czy nagrywać to aparatem. No ale na to przyjdzie jeszcze czas. Dalej mam nasionka Echinopsis z owoców własnej hodowli. Planuję je wysiać i doświetlać zimą. Odcinek nagrywam teraz tak na szybko, z tego względu, że miał być live'ik, ale zaraz, że nie mam 1000 subskrypcji, to nie mogę prowadzić live'u z urządzeń mobilnych jak tutaj, czyli z telefonu, jak nagrywam odcinek. Trudno się mówi. Może jutro mi się coś uda wykombinować, jeżeli chodzi o live. A tak, to będzie jakiś odcinek w przeciągu dnia, bo jednak rośliny za dnia są piękniejsze, mają więcej uroku.
Podobnie kot jest bardziej aktywny. <laughs> Dobrze. I to by było na tyle. Miłego.